Cześć, tu Wojciech Dąbrowski. Na moim kanale znajdziecie najświeższe wiadomości z rynku samochodowego, praktyczne porady dla kierowców i ciekawostki ze świata motoryzacji. Jeśli interesujesz się samochodami i chcesz być na bieżąco, jesteś we właściwym miejscu. Zachęcam do subskrypcji, aby nie przegapić żadnych nowości. A teraz przechodzimy do dzisiejszego tematu.
10 listopada 2022, 18:38 est. Na rynku wtórnym istnieje wiele modyfikacji, które można wprowadzić do każdego samochodu. Wszystko zależy od gustu i budżetu każdego właściciela. Jednak nie wszystkie z nich pomagają przyspieszyć samochód. Jako właściciele samochodów możecie zmienić wiele rzeczy w swoim pojeździe i sprawić, że będzie on wyglądał bardziej aerodynamicznie, a nawet sportowo, ale to nie znaczy, że samochód zwiększy swoją prędkość dzięki wprowadzonym zmianom. Jeśli więc planujesz zmodyfikować swój samochód, aby uczynić go szybszym, oto 4 modyfikacje, które nie pomogą Twojemu samochodowi jechać szybciej. 1. Duży spoiler. O ile nie jeździsz samochodem wyścigowym Formuły 1, zainstalowanie spoilera z tyłu lub z przodu tylko zwiększy wagę i opór powietrza. Celem tych spoilerów jest generowanie docisku i utrzymywanie samochodu przyklejonego do drogi. Twój samochód miałby takie elementy zamontowane fabrycznie, gdyby jego osiągi wymagały tego rodzaju stabilności. 2. Naklejki i paski wyścigowe. Powszechnie wiadomo, że naklejanie naklejek na karoserię nie zwiększy prędkości samochodu. Raczej ograniczy opinię innych kierowców i odstraszy kupujących w momencie sprzedaży. 3. Duże koła i felgi. Wiele osób może myśleć, że ogromne felgi i równie duże opony pomogą w szybszej jeździe. Prawda jest taka, że jest to jedna z tych złych modyfikacji, która nie tylko zmniejsza przyspieszenie kół, ale także wpływa na komfort jazdy. Aby przedłużyć żywotność samochodu. 4. Tanie hipy poprawiające osiągi. Jeśli naprawdę chcesz przyspieszyć swój samochód, będziesz musiał wydać prawdziwe pieniądze. Internet jest usiany tanimi ofertami, a amator może pomyśleć, że niska cena w serwisie eBay lub Craigslist sprawi, że jego sedan stanie się super samochodem. Instalacja tanich hipów nie poprawi osiągów i może wyrządzić silnikowi więcej szkody niż pożytku. Możesz być zainteresowany.